Przodkowie mówili, słuchaj ciszy, bo w niej prawda ma swój głos. Nie wszystko rośnie w blasku dnia, najwięcej siły rodzi noc. Las pamięta każde imię, które przyszło tu jak ty. Uczył trwać, gdy brakło światła i oddychać mimo burz i mgły. Nie pytaj świata, kim masz być, zapytaj ziemi, czy pamięta cię.
Mądrość we mnie z dawnych lat, nie z książek, nie z cudzych rad, z krwi i kości, z ciszy drzew, z dróg, co przeszli ci przede mną też. Mądrość we mnie żywa, cicha, nie krzyczy, ale wie. Gdy się gubię, ona wraca i przypomina mnie.
Przodkowie nie uczyli lęku, tylko tego, jak iść mimo strachu. Mówili, nie zgub siebie w biegu, bo dom nosisz w swoich snach.
Las nie pyta, czy
zasługujesz, daje schronienie tak po prostu. Tak samo serce, gdy mu wierzysz, zawsze prowadzi cię do źródła. Nie wszystko trzeba rozumieć, czasem wystarczy pamiętać.
Mądrość we mnie z dawnych lat, nie z hałasu, nie z pustych dat, z dłoni kobiet, z kroków mężczyzn, co szli wolno, ale w prawdzie. Mądrość we mnie jak las nocą spokojna, tak głęboka. Nie prowadzi mnie na skróty, prowadzi mnie do siebie.
Ci, co byli, są we mnie. Ci, co będą, idą mną. Nie jestem sama na tej drodze, jestem pamięcią i dom.
Mądrość we mnie to mój kompas, gdy świat woła, żebym Znikła. Niech ten rok mi będzie ciszą, w której wreszcie siebie słychać. Idę wolno, idę pewnie, nie muszę już nic udawać.
Jestem głosem dawnych serc i swoim czasem teraz.